Cześć, ja jestem Karla, a to jest wyzwanie 25 dzieci w The Sims 4, sezon 3. I to już chyba norma, że ta seria ma jakieś takie strasznie długie przerwy w czasie, tak po prostu jest. Ale ostatnio nabrałam ochoty, w sensie zobaczyłam, że no w zasadzie niewiele brakuje do ukończenia tego sezonu, więc zepnę się w sobie i po prostu skończę ten sezon. No dobra, pograłam trochę tam poza nagraniem, w sensie cały jeden dzień chyba przegrałam czy coś takiego. Nasza Gloria jest szóstkowa, także czekają ją właśnie teraz urodziny, więc może sobie pójść wypowiedzieć życzenia, co mi się tu... Okej, chyba, dobra. A co do naszych bliźniaczek, Haliny tam i Sylwii, to one jeszcze muszą troszeczkę z umiejętnościami podgonić i też będą miały urodziny, także to pewnie lada moment. Dobra, ty, skoro już tutaj zdmuchnęłaś, to możesz sobie dodać świeczki urodzinowe. Mamy też taką panią Ksenię Wróbel, którą nawet nie wiem gdzie i jak Samuel poznał, bo robiłam to, no mówię, bardzo dawno temu, ze 2 miesiące temu, jak nie dalej. No i pani Ksenia jest sobie aktualnie w ciąży z Samuelem, drugi trymestr za 18 godzin. Także no zobaczymy, co nam tutaj urodzi. A co do naszego najmłodszego Bartosza, to w sumie za 3 godziny ma urodziny, także zaraz będziemy go postarzać do małego dziecka. Dobra, czas na urodziny tutaj postarzyć tego naszego młodego pana, zobaczyć jak mniej więcej on będzie tutaj wyglądał. Dostał cechę głuptasek, okej, dawno chyba nie było dzieci z taką cechą i czarne włosy masz? Czarne włosy, ciemne oczy, czyli w sumie tak jak tutaj nasze bliźniaczki wygląda. No po prostu jestem w szoku, że w końcu zostało naprawione to, iż można czytać małym dzieciom.
Robin Paza. Kodra Savoy. Arnu Fuba.
Kazałam tutaj dzieciakowi, kliknęłam, że przyjazny i że książka proszę i jakoś poszło. I przeczytał tą książkę, powiedzmy, że w miarę bez problemów. Bo ostatnio, jak pamiętam, to było tak, że się nie mogli w ogóle do tego zebrać, a teraz widzę, że chyba może w końcu w którejś tam aktualizacji to ogarnęli. A tutaj coś mi tutaj śmierć... Aha, bo tu jest
Gorbise Frise.
skitrany talerz. I to tak w bardzo fantastycznej, lewitującej postaci.
Bana Group. Gorba Gabulo.
Jestem ciekawa, czy ta opcja bajki na dobranoc też będzie działać, czy tego jeszcze nie naprawili. <laughs> Zobaczymy zaraz. Nie, bajka na dobranoc nadal nie działa, więc dziecko po prostu weź się samo połóż, bo jesteś zmęczone. A ty, który masz tutaj poziom? Drugi, no ale musisz już iść do szkoły. Niestety nie udało się wbić tej umiejętności. No mówi się trudno. Będzie miała cały weekend, żeby to dobić. Chociaż teoretycznie ma pół punktu, więc no gdyby się trochę spóźniła, to może też by się nic nie stało, ale trudno już tam.
Dobra, Halina właśnie zdobyła trzeci poziom wyobraźni, więc to jest ostatnia umiejętność, jaka była jej potrzebna do ogarnięcia.
Bar.
A więc w zasadzie możesz sobie pójść spać, dziecko.
Hypna Grib.
Halo, idź spać. Czemu jak ci klikam, to nie działa? Dobra, to ci tak kliknę. I jeszcze jest kwestia taka, że Sylwia w sumie mogłaby wstać, można by dać jej jeść i ona też tam ma resztkę wyobraźni do ogarnięcia i też powinna mieć urodziny zaraz. Bo to są w końcu bliźniaczki, więc wypadałoby, żeby miały jednocześnie urodziny, prawda? A nasza pani Ksenia za 20 godzin będzie w trzecim trymestrze, także powolutku, powolutku ta ciąża jej tutaj postępuje. O proszę, już się udało wbić tutaj Sylwii trzeci poziom wyobraźni, więc wszystkie umiejętności są ogarnięte, także ty będziesz jeszcze... Ty właśnie się chyba obudziłeś, nie? O, no to fantastycznie, bo możesz tutaj zrobić dziewczynom urodziny. To one sobie już zaczną ogarniać rzeczy, do szkoły się przygotowywać i takie tam. Więc mamy pusty talerz, nie wiem skąd, nie wiem jak. Pierwsza była pani Halina, więc niech pani Halina wstanie, pani Sylwia sobie tutaj podejdzie. Dobra, jedna dorosła i w sumie możesz sobie tutaj zjeść naleśniki, które chyba pani Ksenia wyciągnęła. I nie wiem czemu nie zjadła, więc niech sobie coś tam innego wyciągnie. Teraz Sylwia ma urodziny. Oczywiście przekładanie przez stół to już jest tradycja w tym wyzwaniu.
Rustaba.
Po prostu urodziny bez przekładania przez stół to nie są urodziny, tak? O, i zepsuło nam się ciasto. No cóż, trudno. Będzie trzeba po prostu zrobić nowe i tyle, no. Też dosyć długo chyba służyło nam to ciasteczko. Okej, tutaj Halina jest dobra, a Sylwia ma cechę ponura. No to takie mają inne charakterki. O proszę, a co to jest za jakieś niesłodzone ciasto z mączki chleba świętojańskiego i kokosa? To musiało pewnie w jakiejś aktualizacji dojść, ale ja ostatnio praktycznie wcale nie grałam w czwórkę i się nie interesowałam co, gdzie i jak, więc po prostu jestem zaskoczona. A ty gdzie tak pobiegłaś? Pewnie wymiotować, nie? No, oczywiście. Tak jak zwymiotowałaś, to wyczyścisz po sobie ten kibelek? Dziękuję. Dobra, to już weź nie ścieraj tych kałuż, bo w sumie to jesteś tak zmęczony, że weź ty się idź kolego tutaj prześpij, a rano po prostu jak wstaniesz, to może zrobić śniadanie, a potem zrobię ci to ciasto, bo tak w sumie to się przecież nie pali. Nie potrzebujemy na już tego ciasta, tylko tak po prostu, żeby było w zapasie, prawda?
Okej, Samuel zrobił to ciasto i wygląda mniej więcej tak. I o, można dodać świeczki urodzinowe, no to spoko. No, naszemu Bartoszowi nie idzie tak źle z tymi umiejętnościami, komunikacja już prawie wbita, wyobraźnia raptem pół punktu, tutaj myślenie, poruszanie się też do trójki wbić i zaraz lada <laughs> moment będzie miał w zasadzie urodziny. W sensie pewnie jeszcze parę dni zejdzie nam na tym, ale dosyć szybko powinniśmy się tutaj ogarnąć. To jest jednak jeden mały dzieciak, więc cała reszta może się zajmować sama sobą, więc tutaj Samuel może poświęcić czas cały swój na opiekę nad tym maluchem. Halina i Sylwia zrobiły sobie po projekcie, o tutaj widzę, że nie schowałam jeszcze tobie tego projektu. Także mam nadzieję, że, no nie wiem w sumie, może jak pójdą w poniedziałek, to może już dostaną tą piątkę, a może się jeszcze nie dostaną, zobaczymy jak to będzie. Natomiast nasza Gloria jest już w zasadzie gotowa do dostania szóstki, więc też jeszcze kwestia taka, żeby sobie poszła do tej szkoły i dostała tą ocenę. Co do Ksenii i jej ciąży, to ona to już jakiś ładnych parę godzin temu wskoczyła w ten poród za 3 znaki zapytania, więc w sumie niedługo pewnie będzie rodzić, ale nie wiem kiedy dokładnie. Dobra, dzieciak jest zmęczony, to już mu na dzisiaj dam spokój z tymi umiejętnościami, niech sobie zje jedzonko, jakieś kolacyjkę i idzie Lulu. Też tak ogólnie widzę, że no tutaj nie zostało zbyt dużo czasu naszemu Samuelowi, więc ja mu po prostu kupię ten taki eliksir odmładzający. Pewnie nas stać na to, tak mi się wydaje, tylko najpierw muszę... O, tu jest eliksir młodości. Dobra, daj mi to. No jak mam <laughs> 10 tysięcy punktów mamy, to stać nas na kilka takich ładnych. Także weź sobie to wypij. Co prawda to go odmłodzi tak tutaj do początku tego stanu, no ale już mu pewnie niewiele tam zostało, więc w sumie niech sobie weźmie i wypije. No i świetnie, wypiłeś, także jesteś tutaj odmłodzony, to dobrze. Tak w sumie to większość się dzisiaj bardzo dobrze czuje i jest niedziela i oni za bardzo, w sensie dziewczyny nie mają za bardzo co robić, bo tutaj ogarnęłam te projekty, umiejętności, tutaj te młodsze dziewczyny mają już nawet powbijane tak ten poziom na ten potrzebny do szóstki jakby, żeby zdobyć, więc wydaje mi się, że wyślę je może na wolontariat.
Bye, Yanka. Zilnoy. Rinka Shalbo. Obada. Yepne. Yepna. Shupa Yum. Wait.
W sumie, tylko niech tutaj jeszcze nasza Halinka sobie doje śniadanko i sobie pójdą we trzy. A tutaj pani Ksenia non-stop bawi się tymi zabawkami, bo ona jest chyba infantylna, no właśnie. Niezrównoważona, infantylna i wrażliwa. I szybko się uczy. Czemu ty jej brawo biłeś, że co, że ona się bawiła, tak? Aha, spoko. A jak jest brudno, to posprzątaj, tylko aha, bo tutaj jest nachlapane, dobra, się ukryło przede mną. Halinko, czy ty już zjadłaś tutaj? Fantastycznie, tylko to trzeba tutaj naszą Glorią kliknąć, żeby poszły sobie na ten wolontariat razem. O, tutaj weź udział w wolontariacie. I weź dziewczyny, niech idą, niech się tutaj socjalizują. Może w domu spokojnej starości, czemu nie? Idźcie sobie tam ten. O, świetnie, akurat Gloria trollowała na forach, więc to jest idealny moment, żeby poszła na wolontariat. <laughs> Okej, jeden z seniorów podchodzi z podniszczoną talią kart i pyta, czy Gloria nie chciałaby rozegrać z nim partyjki. Zagraj? Gra w karty trochę znudziła simkę o imieniu Gloria, ale towarzyszący jej starszy sim był zachwycony, że ma komu opowiadać rozmyte historie, no, że Gloria... Aha, no spoko, fajnie. A ty przypadkiem nie chcesz rodzić? No ile jeszcze można czekać, no.
Ponyo.
I rozmawiasz sama do siebie w kuchni, spoko. Ten brzuch to masz już taki duży, że zaraz naprawdę ci eksploduje.
Blendor in a Rosla Nagar.
No patrzcie na to.
Sabao.
Jak to nie będą bliźniaki, to ja serio już nic nie wiem. A wy może pójdziecie sobie na jeszcze jeden jakiś wolontariat w sumie. I widzę, że zaczął nam się poród, to fantastycznie, to możesz tutaj Ksenia pójść i urodzić. Okej, mamy chłopca kolejnego. I na imię będzie mieć Wiktora, chyba nie było? A może... Nie, nie było chyba Wiktora, co nie? No dobra, to będzie Wiktor. Jeden dzieciak. No dlaczego mi to robisz? Taki duży brzuch masz, mogłabyś tam dwójkę dzieci zmieścić, no. No i uda się wbić tutaj. Było 103%, teraz jest 90%. Uwielbiam, jak to się tak robi. No dobra, to poproś w takim razie o jeszcze jedną książkę. Okej, dziewczyny wróciły i w sumie nie wiem, jak tam wasze potrzeby, takie w miarę. A dawaj ta na trzeci. Wszystkie po kolei może niech najlepiej zrobią, bo naprawdę nie mają co robić tutaj w domu. To jeszcze może teraz sprzątanie plaży, o. Dzieciak, a bo brudna pieluszka, dobra, to weź tam zmień tą brudną pieluszkę i zaraz się pożegnamy z tobą, pani Kseniu, bo nie jesteś już nam potrzebna. Tutaj widzę, że wyobraźnia się wbiła, także może poprośmy o... Chociaż może lepiej by było tutaj ogarnąć najpierw potrzeby, a dopiero potem te umiejętności.
A z tą panią się już pożegnamy i tym razem zrobię to tak, że po prostu usuń z rodziny. Skoro taką metodą dodaję je do rodziny, to równie dobrze taką metodą mogę je po prostu usuwać z tej rodziny. Także papa, swoje zadanie spełniłaś, od razu sobie pójdzie. Ja nie muszę się tu bawić w jakieś ekrany ładowania i jest spoko. Także przydałoby się tu zaraz ogarnąć kolejną panią i kolejną ciążę, tylko ty chyba pewnie nie znasz tam nikogo.
Gaby Benor.
Tak mi się wydaje. Raczej, w sensie zna, ale jak zna, to są albo jego dzieci, albo były tutaj ten partnerki, powiedzmy, także będzie trzeba może spróbować tym metodą na klub, że założyć sobie klub.
Soy Brift.
I tutaj tylko na zaproszenie, nazwę byle jaką, bo po co to jest, ikonkę też możemy dać taką i zasady rekrutacji. Wiek przede wszystkim, żeby była młoda, dorosła i dorosła. Chociaż musi być też senior, bo on jest seniorem, no ale dobra. Stan cywilny, żeby była wolna. I czy jakaś cecha, coś tam ten, to raczej nie, więc zobaczymy, kogo możemy tutaj dodać. Tylko że no widzę, że to są osoby, które on zna. Tu jest ewentualnie jakaś Tamara. Dobra, możemy ją dodać. Justyna to pewnie ma takie samo nazwisko jak my, jakoś ją tam znamy, więc to pewnie możliwe, że nasza jakaś tam rodzina, ale jest jakaś Tamara, więc może coś tutaj się uda. Chociaż te też dwie możemy, a chociaż wydaje mi się, że to może być... To mogą być jakieś jego kuzynki, wnuczki albo inne takie. Aha, siostrzenica to nie. To jest... Jak to jego siostra? Okej. A z tą nie ma żadnych relacji, chociaż ta pani, przyznam szczerze, jakąś taką ma dziwną twarz. O, a tutaj się coś nie zaliczyło z tym wiekiem. Nie wklepało się. Okej, bo to tak trzeba zrobić. Ale to wciąż są te osoby, które on zna. O, jest jakaś Agata, jest jakaś Maria. Dobra, dobra. I może to nie są jego znajomość, znajomość, znajomość. Dobra, to chyba nie są jego jakieś tam rodzina czy coś, więc w sumie zaraz możemy tutaj rozpocząć spotkanie. Niech one tu przyjdą i ten... <laughs> I będziemy je podrywać. <laughs> Widzę, że tutaj już no, na czwarty wolontariat to nie pójdą dziewczyny, bo tak trochę zabawa im tutaj spadła i też już się robi ciemno, więc przydałoby się, żeby te młodsze dziewczyny się wzięły i położyły do spania. Dobra, zobaczmy. Tutaj no takie w sumie nie są takie złe nawet, no.
Lepsze takie niż żadne, no. Dobra, mamy opcję flirtowania, więc będzie dobrze, ale najpierw może troszeczkę pogadamy. Może nie narzekajmy na wszystko, tylko poprawmy humor na przykład, to będzie takie bardziej neutralne. Tylko tu widzę, że są dwie. A gdzie jest ta trzecia pani, co była w sumie? Aha, tutaj jest w toalecie. I to jest ta pierwsza, co ją tak dodaliśmy. Tak mi się wydaje. Żebym chciała ci się jakoś przyjrzeć, tylko... No, ten jej nosek to tak powiem wam szczerze, piękny jest naprawdę. Robi jej po prostu całą osobowość. No dobra, mamy z nią jakąś tam romantyczną relację, więc ja sądzę, że tutaj możemy zakończyć spotkanie, ale tą panią sobie weźmiemy i tutaj dodamy do grupy i od razu zaciągniemy już ją do sypialni, żeby wiedziała, o co nam chodzi. Dajecie? Dajecie, super. No i dobra, dawaj, dodawaj ją do rodziny, żeby sobie całkiem przypadkiem gdzieś nie poszła ta pani. Rób test ciążowy, weź powiedz, że jesteś w ciąży. O, oczywiście, że jest, no to super. To jak już obudziłaś go, żeby mu powiedzieć o tym, że jesteś w ciąży, to już od razu weźmiemy i klikniemy, żeby tutaj ogarnąć, poprosić o pozostanie przyjaciółmi. Proszę bardzo. Dobra, ty już spadaj, Gloria, do spania. Zabawę masz na maksa, także będziesz mogła się uczyć pilnie, chociaż sądzę, że ona ma na tyle wysoką ocenę, że nawet jakby się normalnie uczyła, to pewnie tą szóstkę dostanie, ale niech ma ogarniętą zabawę. Tutaj dzieciaczek wstał i ogarnia te swoje myślenie, jeszcze poruszanie się i też zaraz pewnie, zaraz w poniedziałek będzie miał urodziny. O proszę, mamy dzień rabatów, to nawet nie wiedziałam, że jakieś tam święto jest w kalendarzu, w sumie nie zaglądałam. Za każdy ten 10% mniej, to w sumie możemy kupić, nie wiem, jakieś tam projekty, bo tak w sumie to nam się pokończyły. A jak jest akurat rabat, to dobra, kupię, żeby nie było. Zadowoleni? A może nie? Za każdy obiekt z trybu budowania zapłacisz dziś... Aha, minimum 500. Dobra. No ale w sumie te projekty też były nam potrzebne. Może kupimy sobie fontannę i postawimy tutaj przed domem, bo tak w sumie pusto. O, proszę bardzo, piękna fontanna. No, zaliczyło się, już się bałam, że kupiłam kurde fontannę i nie pykło, ale pykło, także dobrze. I wszystkim pewnie się spełniło, oprócz dzieciakom, bo dzieciaki ignorują tą tradycję. O, tutaj jest jeszcze jeden projekt, którego ja nie schowałam. Dobra, nie zauważyłam go.
Dobra, dziewczyny wróciły właśnie ze szkoły, no i tutaj Gloria, tak jak przewidywałam, jest szóstkowa, więc w zasadzie zaraz robię jej urodziny. Natomiast Halina i Sylwia są czwórkowe, ale już jeden dzień i dostaną piątki, także też spoko. A nasz Bartosz tutaj ogarnia sobie umiejętność myślenia i jeszcze trochę mu brakuje do tych urodzin. O, widzę, że Wiktor ma wkrótce urodziny, czyli za jeden dzień, a z naszą ciążą tutaj jest kwestia, że 9 godzin drugi trymestr. No okej. Aha, pan coś tu się zrobił rozgniewany, także pewnie zaraz będzie trzeba go położyć spać. Dobra, Gloria, bo ty nie masz na co w sumie czekać tutaj. Swoje zadanie spełniłaś. Tutaj widzę, że przyniosłaś też projekt ze szkoły, ale on nie jest ci totalnie już potrzebny do szczęścia. Także wyciągamy ciasto i proszę bardzo, weź sobie tutaj zdmuchnij świeczki. No i dobra, kolejna młoda dorosła. Także tutaj ostatnie spojrzenie na naszą Glorię, która jeszcze w sumie nie przeszła nawet metamorfozy, ale no, ja się tym zajmę po prostu poza odcinkiem, jak będę miała wenę i czas, także żegnamy się, pa pa. O, tutaj też widzę, że te młodsze dziewczyny poprzynosiły projekty, ale one już zrobiły po jednym, więc to nie ma sensu, żeby robiły kolejne. Tutaj te stare projekty możemy w sumie im sprzedać. O, a tutaj jedna pani nam się usunęła z klubu, bo pewnie wyszła za mąż czy coś. Na bank tak było, więc może spróbujemy dodać jakąś nową. O ile będzie jakaś tutaj... O, jest jakaś Aneta Alfasi, blondyneczka. Możemy ją tak w sumie... No racja, przecież to nie trzeba rozpoczynać tego klubu, tylko można tak normalnie kliknąć i zaprosić je. Więc może ją weź zaproś i może spróbujemy z nią jakąś relację tam ogarnąć w sumie.
Looks like Bama. Hey, you. Watso? <laughs> War.
Oj, ale ona coś nie jest chętna na flirty.
Oh, yikes.
Coś nie bardzo. Aha, idzie wynieść śmieci albo uważa, że my jesteśmy śmieciami.
Hey, no.
Za 19 godzin nasz Wiktor będzie miał urodziny i stanie się małym dzieckiem i mam nadzieję, że do tego czasu uda się tutaj z Bartoszem ogarnąć te umiejętności, bo kwestia myślenia to raptem minutka, dwie i powinien to ogarnąć, a poruszanie się może spróbujemy zabawą jakoś wbić tutaj. Także zaraz będziemy tutaj mocno cisnąć tego dzieciaka, żeby ogarnął to w końcu. No dawaj, dawaj, to myślenie już. Dobra, udało się wbić na trzeci, także niech jeszcze sobie tutaj pobawią się i wbiją to poruszanie się i zrobimy temu dzieciakowi urodziny. Co prawda już teraz nie pójdzie do szkoły, bo już jest wtorek, więc to zawsze tak jest, że jak danego dnia dorastają, to dopiero... Aha, fajne zabawy.
Loba.
No po prostu patrzcie. No to jest sposób na to, jak bawić się z dzieckiem.
Yim Kitty Seba.
O rany. Uwielbiam to po prostu, naprawdę. To już nie jest pierwszy raz, jak mi się tak zdarzyło, jak to widzę, więc o dobra, dopiero jak wbił punkt, to się ogarnęło, ale jest wszystko ładnie wbite, także możesz dzieciak dorastać i iść do szkoły i się uczyć i na pewno cieszysz się z tego, że teraz czeka cię taka przygoda życia. Także pomóżmy mu zdmuchnąć świeczki. I coś tam mówiłam w międzyczasie, jak się zorientowałam, że tak się zepsuło z tą zabawą, że
Uncle Borbna.
no tutaj w tych Simsach to jest tak, że jak tego danego dnia ten dzieciak dorośnie, to dopiero następnego dnia jakby idzie do szkoły, więc ten teraz we wtorek nie pójdzie, a pójdzie dopiero w środę, ale będzie miał cały wtorek, żeby ogarnąć sobie na przykład jakiś projekt, jakieś tam umiejętności i będzie okej.
Brave. Shore.
Tak w sumie to teraz się ogarnęłam z tym, że jak robiłam Glorii urodziny, to w sumie nie spojrzałam na to, czy ona miała tą odpowiedzialność wbitą, ale obstawiam, że pewnie miała. Dosyć dużo projektów robiła, odrobiła prace domowe, także pewnie powinno to być. A no właśnie, tutaj pani Tamara to w ogóle ten wyszła za mąż, więc dlatego się odłączyła od naszej grupy, jak gdyby, bo nie była już singielką. O, świetnie, dziewczyny wróciły ze szkoły i poprawiły oceny, no ale są to piątki, więc urodzin jeszcze nie będzie. Strasznie się czujecie, to w sumie możecie sobie tutaj do brata dołączyć i się pobawić w tych piratów. Ty sobie jesz, dobra, a ty w sumie idziesz i będziesz postarzać Wiktora, bo już tutaj za momencik będzie miał urodziny. Także to już jest najwyższy czas. Znów mamy czarne włoski. Nie wiem jakie oczy, bo niestety są nałożone okulary, więc w sumie możemy spróbować zmienić strój na piżamkę i może się dowiemy, jakie oczka dzieciak dostał. Ale jakieś chyba jasne, coś tak mi się wydaje. Czy może... Nie, nadal ciemne. Takie czarne wręcz chyba? W sumie? Coś ostatnio te dzieci jakoś tak samo wyglądają. Czarne włosy, kurde, czarne oczy, więc ja nie wiem, co tutaj się podziało. Taka faza chyba po prostu. Dobra, dzieciak, czujesz się fantastycznie, to oczywiście standardowo zaczniemy od grania tam w te jakieś te kształty, niekształty i inne takie różne rzeczy. Wy się tutaj ładnie razem bawicie, to super. No a ja będę kończyć ten odcinek tutaj. Wydaje mi się, że poza nagraniem troszeczkę może sobie przegram, może jeden dzień, aż dziewczyny pójdą do szkoły i dostaną szóstkę, czy do jakiegoś takiego kluczowego momentu, czy do porodu, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Cześć!